Paulina Piela, jestem uczennicą szóstego Liceum Ogólnokształcącego w Gorzowie Wielkopolskim.
Dzisiaj otwiera się u Was boisko Orlik. Powiedz, potrzebne jest to tej szkole, to boisko?
E, oczywiście, że tak. E, nasze boisko podległo e, wszelkiej modernizacji. E, nastąpiły nowe zmiany. Jest, zostało bardzo rozbudowane. E, została no, e, nakryta nowa powierzchnia, nowa murawa, e, nowe szatnie. E, bardzo jesteśmy dumni z tego, że władze miasta postanowiły akurat naszą szkołę obdarować e, takim prezentem. I cieszymy się, że będziemy mogli więcej trenować, więcej ćwiczyć i mieć y, bardziej większą motywację do tego, by wygrywać.
A jak wyglądało to boisko, które wcześniej mieliście przy szkole?
No, nie będę może tego komentować, no po prostu było skromne, no co tu powiedzieć. Było duże, była murawa, dwie bramki i to wszystko.
Czyli potrzebne jest to nowe boisko?
Oczywiście, że potrzebne, no to jest wiadomo, że jednak taki, taki kompleks boisk taki, no jednak jest przydatny.
Jest to pierwszy program rządowo-samorządowy realizowany w Polsce na taką skalę, który jest programem z bardzo szczytnym celem, a mianowicie, ażeby z jednej strony pierwszy program realizowany w małych miejscowościach, czyli w każdej małej miejscowości, przy małym, każdej małej szkole małe boisko, a w większych miejscowościach, które są w stanie jako samorządy partycypować w kosztach, zrealizować to boisko wielofunkcyjne, które dzisiaj otworzymy w Zespole Szkół Technicznych i Ogólnokształcących w Gorzowie.
A new day, it's a new life for me.
Już. Stuk, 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 płyną pytania stworzonych serc. Czy
It's not the same as it was then. I'm doing a different way. I'm doing a different way.
W dwóch miejscach. Także zapraszam. O przecięcie wstęgi.
Pani dyrektor, razem ze mną. No, no śmiało.
A Rada Miasta, Radni Miasta Gorzowa, oprócz tego, że przegłosowała pieniądze na dofinansowanie tego boiska, ufundowali z własnych pieniędzy, <laughs> żeby nie było wątpliwości, piłki, żeby po prostu było ich jak najwięcej i żebyście rzeczywiście mogli, mogli dużo ćwiczyć. Ja sobie pozwolę może nie kopnąć, bo zakazali mi kopać, bo to jest podobno piłka. Mogę kopać to? Dobrze, to ja kopnę, żeby było. Bardzo proszę, żeby te piłki służyły wam wszystkim i żeby, i żeby było jak najwięcej sukcesów. Wszystkiego dobrego.